Tutaj była zaczepiona kamerka do tego drzewa po środku. No i chyba sporo pracy. No. Widać. A tu ciągle się leje, przelewy. A tutaj kamerka była prawdopodobnie pod wodą, część, albo w błocie, cała zabłocona. No nie wiem, czy tam może ocalała karta, bo kamerka pewnie już nie działa. No, ale może karta ocalała, zobaczymy. No tu tak z daleka to wygląda. No, jaki jest przelew w centralnym punkcie. Bobry udało mi się nagrać za pomocą kamerki blisko za Żabiego Stawu, dosłownie można powiedzieć w sąsiedztwie. Chciałem też podać takich ciekawych informacji kilka na temat bobrów, bo sam do tej pory niewiele wiedziałem. No i tak może zacznę od kilku takich ciekawostek. Bobra się uważa za największego gryzonia Europy i też mnie to zaskakuje, ponieważ może jego masa ciała wynosi nawet do 29 kg, a długość do 110 cm. Ma masywny tułów opływowy, który praktycznie bez zaznaczonej szyi łączy się z głową. Głowa jest krótka, z ciemnymi, niewielkimi małżowinami usznymi, położonymi blisko siebie. Oczy bobrów są wyposażone w tak zwaną też ciekawie trzecią powiekę, taką przeźroczystą. Chroni ona ich podczas nurkowania. Kanały uszne i nosowe w czasie nurkowania mają też zasłonięte za pomocą fałdów skórnych, a otwór gębowy zamyka się szczelnie, dzięki czemu mogą nurkować. Ogony ich są dość duże, owalne, spłaszczone, co ułatwia im pływanie i nurkowanie.
Skóra bobrów pokryta jest miękkim, błyszczącym futrem i okazuje się, że to futro jest bardzo gęste. Na jednym centymetrze kwadratowym wyrasta od 12 do 23 tysięcy włosów, a więc jest niesamowicie zagęszczone. Dzięki temu podczas nurkowania w futrze zamknięte jest powietrze, co daje efekt końcowy jako taką warstwę izolacyjną i zwiększa też tym samym ich wyporność. Umaszczenie bobrów ma dwa typy. Jeden jest czarny, a drugi brązowy. Jeśli chodzi o dymorfizm płciowy, no to u bobra niestety nie występuje, czyli ciężko rozróżnić samca od samicy, ponieważ niemal jednakowo wyglądają. Jeśli chodzi o ich rodzinne życie, to są monogamiczne i jak tutaj też podają naukowcy, dopiero po śmierci partner szuka kolejnego, nowego. Jeśli chodzi o dojrzałość płciową, osiągają ją w trzecim roku życia. Rozmnażają się raz w roku, ciąża trwa od 105 do 107 dni. Rodzi się około 2 do 6 młodych, które można powiedzieć, że dość samodzielne są niemal po urodzeniu, po 24 godzinach mogą już pływać. Matka je też karmi około 90 dni mlekiem, a już w drugim tygodniu mogą przyjmować pokarm roślinny. Z rodzicami są razem do drugiego roku życia, opuszczają terytorium i szukają własne. Bóbr europejski potrafi przeżyć nawet do 30 lat, a więc dość długo żyje. Główna aktywność ich jest w nocy, co widać tutaj też na tym moim filmie, a taka aktywność najbardziej pełna wypada między 22 a 23. Aczkolwiek też widać u mnie na filmie, jest kilka fragmentów, że około godziny 8 rano gdzieś tam sobie pływają. Zęby rosną im całe życie. Mają niesamowite zęby, ponieważ jeśli chodzi o centymetr kwadratowy, to odpowiada to naciskowi kilku ton na centymetr kwadratowy. No, jest to niesamowite.
Siekacze na przykład dolne potrafią mieć długość około 15 cm. Siekacze górne służą jako punkt oparcia. No i wiadomo, biorą się do rzeczy i zaczynają podgryzać drzewa. Są oczywiście roślinożercami, żywią się dostępnymi częściami roślin, przy brzegach, nad wodą. Żerują w pasie około 20 metrów od brzegu zbiornika wodnego. Czasem się potrafią zapuścić nieco dalej, ale to raczej jest rzadkie. Bardzo też dbają o higienę. Po wyjściu z wody trząsają się i strzepują resztki wody z futra. Potem siadają na zadzie, masują brzuch powolnymi ruchami obu łap. Oczywiście jeśli chodzi o bobry, są bardzo pożyteczne, ponieważ można je nazwać, że są inżynierami wodnymi. No niestety kiedyś chociażby w Polsce była taka polityka, że niszczono żeremia i siedliska. Również człowiek ingerował w to, że próbował się pozbywać. Natomiast no, ciężko było czasem się pozbyć tych bobrów. Teraz oczywiście okazuje się, że jest polityka odwrotna. Nawet na terenach leśnych, oglądam taki program, leśnik pokazywał, jak nawet umożliwił, żeby bobry się zasiedliły, ponieważ dzięki temu w lasach, czy też w bliskich terenach, w pobliżu lasów, jest dużo większe nawodnienie, co sprzyja oczywiście leśnej roślinności. Jeśli chodzi o ich naturalnych wrogów, no to takimi naturalnymi wrogami są wilki, rysie, niedźwiedzie, rosomaki, lisy, a nawet psy, które się wałęsają. No, bobry są ciekawymi zwierzętami. Cieszę się, że udało mi się je nagrać, aczkolwiek szkoda, że właśnie typowo są aktywne w nocy i niestety nie ma zbyt dużo plików, gdzie widać je podczas dnia. Może kiedyś uda mi się zaczaić tak na bobry w godzinach rannych, w tym miejscu gdzieś tam, gdzie akurat znam tą ich miejscówkę i uda mi się chociażby nagrać tak z kamerki, wyzoomować z kompaktu, czy też ewentualnie gdzieś aparatem zrobić parę zdjęć. No to byłoby świetnie, fajnie.
To tyle. Zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Jeżeli Ci się podoba, to możesz łapkę w górę kliknąć i dzięki temu zwiększy się oglądalność i więcej osób będzie mogło zobaczyć ten film. No, dziękuję za obejrzenie. Do następnego razu.